Siema, z tej strony Margos. W dzisiejszym odcinku pokażę wam przydatne smoki, flesze oraz mołotowy. Zapraszam do oglądania. Pierwszym smokiem będzie smoke na stairsy. Tak wygląda stary smoke, który czy jest dobry? Przez nowe smoki jakby ten smoke bardziej idzie w tą stronę, jakby na kanapkę. Akurat ten smoke dobrze siada, ale często jak ludzie rzucają tego smoka, to ten smoke jakby mały jest tutaj na tym stairsie. Oczywiście jak ktoś nadal umie, to da radę go tak rzucić dobrze, żeby nic nie było widać. Ale tutaj macie lepszą pozycję, tutaj macie dwa smoki fajne. Ale na stairsy smoke. Tutaj w tej pozycji. Tak trochę na lewo od no, tego miejsca tutaj. I jump throw. I to wląduje tak. O. Zablokuje to wizję tak mniej więcej przeciwnikowi na konektorze, że nie będzie was widział z tej strony ani stąd. Nie będzie widział pałacy. Niestety osoba na dżungli będzie widzieć wszystko, ale na to też jest sposób, bo jest smoke na dżunglę i na konektor jeszcze dodatkowo. Aimujecie tutaj. Jump throw. I smoke wyląduje tutaj, tak mniej więcej na środku, albo prawie na środku. No i to już zablokuje snajpera na dżungli, ale nie zablokuje konektora. Gościu będzie mógł sobie tutaj no, zabić was, jeżeli będzie miał farta, nie? Ale na to też jest opcja. Rzucacie, ktoś wam daje dodatkowego smoka i rzucacie dwa naraz. Na przykład jak chcecie fajnie zająć side'a czy coś takiego. No i proszę zobaczyć, jak fajnie. Nic nie widać. Z konektora i z dżungli. Chociaż z dżungli może trochę, ale szczerze to i tak to jest lepiej niż bez smoka. Zawsze może być taka sytuacja, że ktoś może się kampić za fireboxami, czyli za tą tej pozycją. Dokładnie tutaj. I może czekać na przykład tam. W smoku czy w ogóle nie. Się kampić, aż zaplantujecie bombę, że na przykład nie wychyli, tylko po prostu będzie tam czekał. To celujecie sobie tutaj W tą krawędź tego. I jump throw. I to powinno polecieć tutaj. Nieważne, gdzie będzie. Po prostu nie ma szans, że go nie zauważycie. Dostanie damage. Jak ucieknie z tej pozycji, zobaczycie to na pewno. Jeżeli tam jest na przykład taka sprawa, że jest smoke tutaj. O, źle poleciało. Że gość sobie dał smoke'a i będzie robił ninja. Po prostu robicie to samo z nade'em. Wszystko tak samo ten działa. Możecie flasha, jeżeli jest jakiś dobry. No, nawet fajnie poleciał. Z tej pozycji obok telewizora, pod apartami, jak tutaj ustawicie się, wycelujecie w to miejsce, zrobicie jump throw, smoke poleci tak fajnie na ławeczkę. Tu powinno to zablokować mniej więcej ławkę. O. Jeżeli ktoś robi tutaj fajnego takiego rusha, nie wiem, pięcioosobowego, full granaty i w ogóle, no to może użyć takiego smoka. Ja go dosyć często na przykład używam. Jest tutaj też takie fajne miejsce, żeby rzucać granaty. Jeżeli to jest jakby takie jakby charakterystyczny cel, taki biały jakby pas, czy coś takiego. Jak dacie sobie na sam dół tego, to granaty odbiją się od tego drewna i polecą tam. W ten sposób można fajnie oślepić gościa, który jest na Edwardzie. O, chłop na pewno musi zobaczyć tego flasha. Oczywiście, jeżeli to jest potrzebne, to można tam oczywiście mołotowa rzucić, jeżeli tam się ktoś kampi tutaj w tej pozycji z pompą, bo często mi się to zdarza, że jacyś ludzie tutaj się kampią, zamiast w tym miejscu to tutaj pod oknem. To może takiego granata rzucić. Jeżeli wasz team walczy tutaj na midzie, z AWP-ami i w ogóle, to możecie fajnie ich wesprzeć. Idziecie na undera, możecie tutaj takiego flashyka walnąć. Jakby ktoś tutaj się kampił oczywiście, to zabijacie. I idziecie tutaj, jakby blokujecie się o to, celujecie w tutaj miejsce Fleszyk trzymacie i lewy przycisk myszy i trochę do przodu. Po prostu tam jak nacelowaliście sobie, to po prostu... Nie, coś teraz nie wyszło. Po prostu trzeba trochę do przodu, jakby jak już... Jakby na ten schodek chyba. Ale bardzo prosty flash i przydatny. Bo ten flash, jak dobrze go tam rzucicie, to jest w stanie oślepić osobę na shorcie, na oknie oraz na konektorze. Spróbuję to tutaj zrobić. O! To by już oślepiło osobę przynajmniej na shorcie. Bardzo prosty flash. Jeszcze go nie użyłem, ale no jest na pewno przydatny. Bo mam jakby dużo zastosowań. Więc bardzo go polecam. Teraz fajny mołotow dla kogoś, kto gra na pałacu. Aimujecie tutaj. I jakby cały trik jest w tym, że jak jest ta lampa, jak macie celownik już na tej lampie, to musicie rzucić mołotowa. Pokażę wam. Prosty mołotow, a przydatny. Patrzcie. O. No i po prostu pali tutaj miejscówkę. Pali też tego boksa, mimo to, że nie widać tutaj ognia. Bardzo prosty, przydatny. Polecam. Teraz pokażę granaty na stronie antyterrorystów. No to tak. Na początku tutaj jest takie fajne miejsce. Blokujecie się tutaj na tych boksach. Celujecie, tu jest taka mała kropka, taka czarna. Celujecie na przykład mołotowem i pójdzie to idealnie na Tetrisa, jakby każdy granat. Jest to przydatne, bo jesteście tutaj ukryci, więc jeżeli macie loła, macie granaty, to możecie to wykorzystać. Oczywiście każdy granat tam pójdzie perfekcyjnie. Smoke, flash, jeżeli chcecie kogoś oślepić. A jeśli chodzi o flasha, to tutaj jest lepsza taka kropka. Nacelowujecie sobie, rzucacie i taki fajny flash, że oślepi terrorystów na rampie.
Jeżeli chcecie szybko rzucić granaty na aparty, na B, to ustawiacie się tutaj w tej pozycji. Tutaj się blokujecie perfekcyjnie. Celujecie sobie, o, tutaj. I granaty wchodzą perfekcyjnie. Smoki, najdy, flesze fajnie wejdą. Niby uratuje takie coś sytuacje, jeżeli jesteście z jakimś waszym teammate'em i na przykład się zablokujecie gdzieś. Że się na przykład, że teammate was zablokuje, nie wiem, będzie powoli chodził czy coś takiego. No to idziecie tutaj, blokujecie się. Szybkie przycelowanie i rzucacie. No i tyle. W tym miejscu możecie rzucić fajnego smoka, dzięki któremu zaskoczycie swojego przeciwnika. Tutaj macie jeszcze fleszyka na tenkę. Wchodzicie tutaj i zabijacie, zgarniacie killa. Niestety, jeśli chodzi o tego smoka, jeżeli ktoś jest na underze, no to się nie uda, ale no cóż, no się ryzykuje, no i tyle. Zbiera się killa. W tym miejscu macie prostego smoka na shorta. Ten smok głęboko wam zasmokuje rampę. Teraz pokażę dwa szybkie smoki na fireboxy oraz jeden na defaulta. Drugi smok na fireboxy. Oraz na defaulta. I teraz przydatne granaty w sytuacji, kiedy terroryści puszują rampę oraz pałace, a wy jesteście sami na A pod pałacami. No tak, szybki flaszyk. I pikujecie na Tetrisa. I szybkie oślepienie pałacy. Ewentualnie możecie w tej pozycji to chyba było tutaj, o. Mołotowa walnąć, żeby spowolnić. I to już wszystkie granaty w tym odcinku. Ja byłem Margos, trzymajcie się, do następnego. Hej!